Cześć, witajcie, jestem Anti, a wy jesteście na kanale Anti PJK. To już 10. odcinek z naszej serii Wiedźmina. Pomalutku historia nam się zaczyna rozkręcać. Jak widzicie po lewej stronie ekranu mój srebrny miecz potrzebuje naprawy. Postaram się go zaraz naprawić. Przy okazji sobie wzmocnimy nasze uzbrojenie. Miecz. Czy brakuje mi tu rzemieślnika, który mi pomoże mój miecz, że tak powiem, odnowić.
Raz tak się najebałem, że...
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych? Uzbieraliśmy tu niezłą kolekcję. Po co to ma się po kmiecych chałupach kurzyć?
Pokaż mi swoje towary.
Strasznie małą wartość mają te przedmioty, jak się ich próbuję sprzedać. No chyba nie uda nam się tu zbytnio zarobić na sprzedaży. To bardzo szkoda, chciałem ulepszyć siodło. Ale no cóż, będzie trzeba w jakiś inny sposób sobie poradzić.
Czym mogę służyć?
Chcę obejrzeć twoje towary.
No i nie stać nas w ten oto sposób na naprawę. Brakuje nam 20. Nie wiem, cóż to za waluta, ale 20 monet, <laughs> że tak to ujmę. No i nie wiem, czy uda nam się to ustukać, szczerze mówiąc.
Potrzebuję zbroi. Bywaj.
Troszkę musimy sobie tutaj zarobić na szybko.
Raz tak się najebałem, że z uszu mi krew.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Chciałbym ci coś sprzedać, przyjacielu.
Pokaż mi swoje towary.
Strasznie małą wartość to ma wszystko tu. No ale no cóż, trzeba będzie się nam świeczników wyzbyć. I możemy już naprawić nasz srebrny miecz.
Bywa.
Czym mogę służyć?
A napraw mi miecz.
Chcę obejrzeć twoje towary. Bywaj.
Jak baron się różni, to się robi zły.
Trzeba pomedytować te 24 godzinki. No i nasza dziecinka powinna się pomału budzić.
Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
No i już podążamy za dobrą duszyczką,
Smarki zjada.
która dość szybko pocina. Korzystając z chwili, chciałbym Was zachęcić do subskrypcji, do pozostawienia łapki w górę oraz udostępniania moich filmów. Za wszystko, za każdy ślad, który pozostawicie po sobie, dziękuję Wam ślicznie i mam nadzieję, że podoba się Wam moja praca.
A.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Blady jesteś jak gówno owsiane.
Już mamy jakiegoś stwora. Ciekawe, czy muszę go z nim walczyć. Czy uda mi się go w ten sposób zgubić? Udało się. Nie chciałbym już tu przedłużać.
Lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć. Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić.
W dziwny sposób opuściła. Jak widzicie, ona leży na beczce, więc
Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia.
ciężko w ten sposób opuścić taką bransoletkę.
Ubrania? Czyżby się tu przebrałem? Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze. Naprzód!
Oj, bardzo dużo tutaj tego wszystkiego nam zaczyna wyskakiwać. O, coraz więcej, coraz więcej. Myślę, że nie jesteśmy sobie w stanie na obecnym poziomie poradzić z tym.
Trupojady miały używanie. I tak warto się temu przyjrzeć.
No dalej.
Nie ten miecz żeśmy wybrali na początku.
No, ile mam czekać?
No i mnie rozgromiły.
Znaczy, że idę dobrym tropem. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze. Uuu. Tempo, tempo! Wolniej.
Mam nadzieję, że już przy czwartej próbie uda nam się w końcu <laughs> zabić tych
No!
upieraków. Wam szczerze, ja nie wiem, czy ja to po prostu przejdę, nie?
A tu jeden za drugim się po prostu odradza, nie? Ja po prostu nie widzę możliwości takiej. One nie giną. Dwóch umiera, <laughs> dwóch się odradza, no. Czyżby to już? W końcu się nam udało? No tak, ale mamy teraz do naprawy nasz mundurek. To nam nie wróży zaś dobrze. Będzie trzeba się wybrać po nowy ekwipunek.
Powinienem zbadać to końskie truchło. Co my tu mamy? Kości już tu chwilę leżą. Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne. Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadu. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego. Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał.
No i mamy wilki.
Niestety trzeba zbierać to. Wiem, że to może być dla was troszkę żmudne. Ale jak sami widzicie, ciężko tutaj zarobić, a mamy już zbroję do naprawy, tak? Gra się w sumie jeszcze dobrze nawet nie rozpoczęła. Nam już brakuje ekwipunku.
Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około 20 lat. Jej matka raczej szczupła, około 40. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Chcę pomóc tej kobiecie. Może jej grozić niebezpieczeństwo.
On nikogo nie widział, panie. Toż to dzieciak jeszcze. Coś mu się przywidziało.
Chcę wiedzieć, co mu się przywidziało. No mały, kogo widziałeś? Kto to był?
Tata przyprowadził w nocy tę panienkę od lekarstw. Bardzo się bała, mówiła o strasznym potworze i że musi gdzieś wrócić, ale nie wiem gdzie. I tata z mamą ją pocieszali i dali nowe ubranie, bo jej było potargane.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na brońcach u pana barona.
Czemu?
Bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... Nie, nikt palcem nie kiwnął.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
A, przepraszam bardzo.
Bo nim nie jestem.
Myślałem, że to będzie inna kwestia.
Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie...
Czemu?
Bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... Nie.
Co się stało z matką Tamary?
To było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze 3 księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby zło czynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie, jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle, że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy. Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja was jeszcze raz zachęcam do pozostawienia jakiegoś śladu po sobie. Żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku.